No sé, mi amor, la verdad.
Nie wiem, co mam zrobić z Barbarą.
No sé qué hacer con Barbarita, está descontrolada.
Pero pudiste hablar con ella.
Rozmawiałaś z nią?
Sí, hablo, viste, pero no entiende, no quiere escuchar.
Ona nie chce mnie słuchać.
Es...
Hola. Pachequito.
Pachequito,
Sí.
Hola.
Sentate.
zjedz z nami kolację.
Permiso.
Por favor.
¿Agua?
Wody?
Bueno.
Tak.
Vic.
Hola, Victoria.
¿Y mi tatu?
Gdzie tatu? Nie wiem.
No sé, creo que estaba con Conrado.
Była z Konradem.
Conrado, ¿qué hace Conrado?
Co on tu jeszcze robi?
Pacheco, anda a buscar a Tatu, por favor.
Idź po nią, Pacheco.
Cuidado, despacio, <laughs> despacio, Conrado. Conrado come con nosotros.
Conrado zje z nami kolację.
Bueno, despacio. Uy.
Doctor,
Proszę na słówko, doktorze.
¿Qué? ¿Qué pasó?
Co się dzieje?
necesito hablar con el doctor, Tatu.
Muszę porozmawiać z doktorem.
¿Puede ser, doctor?
Możemy?
Sí, claro.
Oczywiście.
Me estaba haciendo reír nada más.
On chciał mnie tylko rozśmieszyć.
Todo bien, yo no estoy celoso del doctor.
Ja nie jestem zazdrosny o doktora. A tata jest?
Juan, ¿qué pasa?
O co chodzi?
Doctor, ¿qué carajo le pasa con mi hija?
Co cię łączy z moją córką, doktorze? Czekam na odpowiedź.
Contésteme. ¿Qué carajo le pasa con mi hija?
Wersja polska, Polcast Television. Tekst Małgorzata Czart. Czytał Andrzej Wasilewski.
Koniec z nudą i banałem. Koniec z ugrzecznioną poprawnością. Wiemy, jak rozbudzić w tobie radość i namiętność. Kultowe produkcje i znani aktorzy. Kobieca rozrywka na najwyższym poziomie. Faceci, fajne ciuchy i niezapomniane muzyczne hity. Wiemy, czego pragną kobiety. Kontrowersyjne telenowele i topowe seriale. Nie będziemy pouczać ani doradzać, ale rozpalimy twoje uczucia. Polonia 1. Zmienną jest jak kobieta.
When summer meets the night, I wish you could be.
Antyperspirant Adidas Action Free. Najlepsza ochrona Adidas, stworzona specjalnie dla kobiet. Poczuj się świeżo, pewnie, atrakcyjnie.
Uważ już zmęczona znajdowaniem plam na ubraniach, które właśnie wyprałaś? Już za pierwszym razem plamy usunie Vanish Oxy Action. Zróbmy plamy, które naprawdę ciężko usunąć. Najpierw wsypuję proszek do prania. A tu dodaję Vanish Oxy Action. Spójrzmy, jak działa siła aktywnego tlenu. Vanish Oxy Action usunął wszystkie plamy. Sam proszek sobie nie poradził. Dodawaj Vanish Oxy Action do każdego prania. Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Rewelacja Rimmel. Błyszczyk Vinyl Max z maxi aplikatorem. Łatwy w użyciu jak szminka. Soczysty kolor i zmysłowy połysk w sekundę. Błyszcz jak gwiazda. Nowy błyszczyk Vinyl Max. Rimmel. Get the London Look.
Kiedy ma się bogatych rodziców, życie staje się różowe. Do czasu. Jak przetrwać w środowisku, które codziennie poddaje cię ocenom? Tutaj wyznacznikiem prestiżu jest władza i pieniądze. Czy normalne ludzkie uczucia mają jeszcze jakąś wartość? Bananowa Młodzież. Nowy serial. Tylko na kanale Polonia 1.
Mel i Howard pobierają się. Mel jest blondynką, a Howard ma jedną nadzwyczajną cechę. Jest pechowcem, ciamajdą i fajtłapą. Wraz z pojawieniem się Howarda w jego najbliższym otoczeniu może zdarzyć się wszystko, co najgorsze. Najgorszy tydzień mojego życia. Od poniedziałku do piątku o 19:00.
Chce ksiądz, bym wziął udział w średniowiecznym rytuale, by pokazać Donnie, jak rozwiązać nasze rodzinne problemy? A ty dokąd? Ojcze, skąd wiesz, że mój trąd uleczył Bóg? Święty Bartłomiej. Cofam ojcu zezwolenie na prowadzenie egzorcyzmów. Rozkazuję ci, wysłuchaj jego słów. Wimal, kapłaństwo nie jest twoim przeznaczeniem. Zabiorę swój cud. Już po wszystkim.